W wieku piętnastym, a potem szesnastym nastąpiły cztery wielkie wydarzenia, które okazały się szczególnie ważne dla wszechstronnego zachowania, a potem również rozpowszechnienia tekstu Biblii. Zaczęło się od, wydawałoby się, negatywnego wydarzenia, a mianowicie zdobycia w roku tysiąc czterysta pięćdziesiątym trzecim przez muzułmańskich Turków Konstantynopola, czyli stolicy resztek wschodniego Cesarstwa Rzymskiego, zamieszkałego w dużej mierze przez chrześcijan. Wydarzenie to spowodowało jednak wielką migrację uczonych i manuskryptów z greckim tekstem Nowego Testamentu do zachodniej części Europy, a tam pomogły one w zebraniu i opracowaniu kompletnego wydania Nowego Testamentu w oryginalnym języku greckim. Drugim wydarzeniem było wynalezienie przez Gutenberga druku i użycie go do wydrukowania w roku tysiąc czterysta pięćdziesiątym piątym jako pierwszej całej Biblii w języku łacińskim, tak zwanej Wulgaty. Druk uważany jest do dzisiaj za jedną z kilku największych rewolucji technologicznych w historii ludzkości, która pozwoliła zwiększać ilość egzemplarzy Biblii z tysięcy do setek tysięcy, milionów, a potem nawet miliardów. W roku tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim, i to jest trzecie wydarzenie, Kolumb odkrył Amerykę, poszukując nowego i bezpośredniego szlaku handlowego do Indii, gdyż stary szlak został częściowo odcięty upadkiem Konstantynopola. Odkrycie Kolumba rozpoczęło wielką ekspansję Europejczyków do Ameryki, a wraz z nimi ekspansję drukowanej masowo już wtedy Biblii. I wreszcie Marcin Luter jako pierwszy przetłumaczył z języków oryginalnych całą Biblię na niemiecki, czyli nowożytny europejski język narodowy. Najpierw w roku tysiąc pięćset dwudziestym drugim ukończył tłumaczenie Nowego Testamentu ze świeżo opracowanego przez Erazma z Rotterdamu greckiego tekstu na podstawie wspomnianych wcześniej manuskryptów. A potem w roku tysiąc pięćset trzydziestym czwartym Starego Testamentu ze źródłowego tekstu hebrajskiego. I w ten to sposób te różne co do swojej natury, ale ściśle powiązane ze sobą wydarzenia dały światu lepiej zachowaną, przetłumaczoną na wiele języków i wydrukowaną w milionach egzemplarzy Biblię.